Studio plenerowe Radia Łódź. Studio plenerowe Radia Łódź.
Sponsorem relacji z Festiwalu Róż jest Gmina Łask.
I jesteśmy w Łasku. Radio Łódź jest dzisiaj w Łasku na Festiwalu Róż, 8. edycja. Obok mnie burmistrz Łasku, pan Gabriel Szkudlarek. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Panie burmistrzu, to ja zapytam, jaką różę pan najbardziej lubi?
Bardzo trudne pytanie, ale myślę, że wielkokwiatową w kolorze herbacianym.
No to skąd te róże się wzięły?
O, panie redaktorze, proszę państwa, to się zaczęło jeszcze przed wojną. Tutaj był majątek państwa Szwajcerów i tam właśnie te pierwsze róże zaczęto hodować. Następnie ich ogrodnik to po wojnie rozpropagował i dzisiaj mamy około 35 producentów na ziemi łaskiej, którzy produkują ogromne ilości róż. Z tego rekordzista produkuje około 600 tysięcy krzaczków rocznie.
Dzisiaj, za chwilę, za kilkanaście minut na scenie w Łasku chrzest róży z okazji 600-lecia nadania praw miejskich Łaskowi. Widział już pan te róże na 600-lecie?
Tak, przelotem przed chwilą widziałem, natomiast no, warto podkreślić, że tę specjalną różę wyhodował młody człowiek, bo to jest dwudziestolatek. Ja pana poznałem, kiedy miał lat 15 i już wtedy zadziwiał mnie swoją niesamowitą wiedzą i ogromnym zaangażowaniem właśnie w produkcję róż.
Pan jest dumny z tego, że właśnie róża jest takim symbolem Łasku?
Oczywiście jestem bardzo dumny. Dobrze się stało, że producenci kiedyś przyszli, 10 lat temu, przyszli do mnie z taką propozycją. Myśmy to podjęli ten temat i tak się to rozpoczęło. Ja myślę, że dzięki temu festiwalowi dzisiaj dużo więcej łaskowian, ale nie tylko mieszkańców samego Łasku, my mamy przecież ponad 10,5 tysiąca mieszkańców gminy na obszarach wiejskich, że dzisiaj te róże w wielu ogródkach zagościły i gdyby nie ten festiwal, pewnie aż tyle w ogródkach by ich nie było.
No właśnie, bo ta róża nie dość, że promuje Łask, to także ludzie też, mieszkańcy chyba się nią zainteresowali.
Tak, mieszkańcy się zainteresowali. No, poza tym to są także miejsca pracy. To jest dochód dla tych przedsiębiorców, którzy właśnie te róże produkują. Także myślę, że korzyść jest dla wszystkich, a my jesteśmy dumni, bo przecież róża jest uznawana powszechnie za królową kwiatów. A zatem jeżeli chcecie królową obejrzeć, przyjeżdżajcie do naszego miasta Łask.
Dziękuję bardzo. Burmistrz Łasku Gabriel Szkudelek, jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu redaktorowi, dziękuję państwu.
Nadaję Ci imię Dama Łasku.
No i rzeczywiście Radio Łódź dzisiaj w Łasku na Festiwalu Róż. Festiwal Róż odbywa się po raz ósmy, a w studiu obok mnie ambasadorka Festiwalu Róż, matka chrzestna róży na 600-lecie Łasku, czyli Damy Łasku, pani Grażyna Błęcka-Kolska, aktorka. Dzień dobry.
Dzień dobry. A autorem tej wspaniałej róży, którą skrzyżował, wyhodował, pracował nad nią ponad 5 lat, to nie jest tak, że miesiąc, dwa, rok, 2 lata, jest Mateusz Sobieszek.
Proszę powiedzieć, jak pani się czuje jako ambasadorka Festiwalu Róż, no dzisiaj z różami w rękach?
Mam nadzieję, że zostanę poprzez właśnie te instytucje, osoby bardziej wykorzystana i będę mogła jeszcze szerzej promować moje miasto, bo wszędzie podkreślam, że chociaż urodziłam się w Łodzi, wychowałam w jednej z dzielnic, a kiedyś to było osobne miasto, Kolumna, wspaniała miejscowość, to jednak szkołę podstawową, szkołę średnią ukończyłam tutaj w Łasku, co zawsze podkreślam.
Ja bym wrócił do tej róży z okazji 600-lecia nadania praw miejskich. Jak pani się podoba ten okaz?
Jest przepiękna. To jest cudowne, że jako mała dziewczynka biegałam po polach między Łaskiem a Gorczynem i tam były same róże kwitły i nigdy nie spodziewałam się, że jak urosnę, to będę ambasadorem właśnie tych róż. Tam akurat państwo papugowie mieli hodowlę i mają do tej pory i życzę im, żeby mieli jak najdłużej.
Skoro pani tak biegała między tymi różami, to często się pani pokłuła?
Często, tak, ale one wspaniale, nie wiem, czy pan był na polu różanym, że to po prostu zapach jest niebywały, jak tak delikatny mały kwiat potrafi, ile on woni wydzielić i przyciągnąć owady, ludzi.
Rzeczywiście róża to jest królowa kwiatów?
No, Saint-Exupéry pisał o róży piękne strofy, wiersze, książki, Mały Książę. Także no jest to przepiękny kwiat.
Pani wspomniała tutaj już dzisiaj w naszej rozmowie, że Łask jest pani bliski.
Pamięta pani ten Łask z lat dzieciństwa i teraz bardzo się zmienił?
Wie pan, no, dzieciństwo zawsze jest takie kolorowe, bezpieczne, beztroskie. Także to myślę, że w naszych sercach i w pamięci to dzieciństwo ma inny wymiar, ale ja cieszę się, że rozwija się miasto, że nawet tutaj na festiwalu Róż, tak jak dzisiaj patrzyłam, jest coraz więcej osób, że jednak mają przyjemność ludzie usiąść, posłuchać, kupić te róże. Wiele osób widziałam z różami, bo też dodajmy, że tutaj można kupić wspaniałe okazy. To jest taka jedyna możliwość czasami raz w roku.
Łask kojarzy się już z różą. Czy rzeczywiście te róże w Łasku widać na każdym kroku?
To zachęcam właśnie do zwiedzania, do jeżdżenia na rowerach, żeby obejrzeć do ogrodu różanego w Łasku. Uważam, że bardzo pięknie ogród różany rozwija się, rozkwita. Dzięki nieżyjącej pani Janinie Kosmal, która stworzyła ten ogród <clears throat> i bardzo dużo wysiłku włożyła, żeby on powstał. Może kiedyś powstanie muzeum różane, tak jak w Grasse we Francji. Może będą tutaj perfumy produkowane albo olejki eteryczne, a być może tak jak we Francji w Grasse ulice będą skrapiane właśnie tymi wonnymi olejkami.
Oby tak się stało. Grażyna Błęcka-Kolska, aktorka, zdobywczyni wielu nagród na festiwalach w Polsce i za granicą. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.